Padają liczne wyładowania. Grzmi. Błysków póki co nie ma. Ale, ale, ale nagle zaczęło grzmieć i, i zaczęło się chmurzyć. O. Więc coś może przyjść. Wiaterek się też ruszył. Może tak... Ale tak mi się ten... Ale grzmiało i to kilka razy. O. Grzmi ładnie. Tu ładnie się chmury. O. Coś się wia- wiaterek zaczął ruszać. Ja tak się zastanawiam, czy to mija, czy to idzie, ale tak, tak trochę wygląda, jakby szło, tylko że... Ale, wiater, ale wiaterek się ruszył, więc to troszeczkę podejrzę. Ale... Ale grzmieć grzmi i... Ale niby... Chmura niby idzie, tylko tak mi się wydaje jakby... Więc może być burza. Zrobię na chwilę cięcie.
Ale grzmi ładnie. Tutaj obserwuję, no to opady deszczu na razie nie ma, ale grzmi co chwilę, więc... Ale fajnie, że grzmi. Może będzie burza. Hmm. Tu się tak zaczęło chmurzyć i nagle o, ładne chmury się uformowały. Więc może to być burza. Dobrze, idzie, idę pokazać wam te chmury, jak się formowały. Bo się, bo się bardzo fajnie uformowały. Podgrzmiewa chyba. Więc chciałbym, żeby była burza. No nie wiem, ale wiatr się zaczyna ruszać. O te, o, o, wiatr się zaczyna ruszać. Ale jest nieźle.
Ale... No ale, ale grzmi, grzmi się wiatr zaczął ruszać. Więc może być burza. Chciałbym i mam nadzieję, że będzie, tylko że to tak trochę no, dziw... Dzi... Tak, to tak dziwnie wygląda, ale grzmi i ten, i to jest plus. O, tutaj się wiatr, gałęzie ruszają. A to, a, ale wiatr, ale wiatr się zrywa, więc możliwe, że będzie, że może być burza. O, ale grzmi. Uuu, ale ładnie zagrzmiało.